Zanim zacząłbym rozwiązywać to zadanie, to zastanowiłbym się, czy wiem na sto procent, jak wygląda liczba, która jest podzielna przez pięć. W takiej ogólnej postaci, jakby ta liczba wyglądała. Oczywiście każda liczba, która jest podzielna przez pięć, musi być wielokrotnością piątki. No więc w miejsce mnożenia piątki przez kolejne liczby możemy sobie wstawić literkę n. Zatem liczba tej postaci na pewno jest liczbą podzielną przez pięć. A jak uzyskać liczbę niepodzielną przez pięć? No wystarczy, że do tej liczby, która jest podzielna przez pięć, będziemy dodawali kolejne reszty, które możemy otrzymać w wyniku dzielenia danej liczby przez pięć. Maksymalnie możemy otrzymać resztę równą cztery, bo reszta nie może przekroczyć e, liczby, przez którą dzielimy, prawda? Więc pierwsza liczba, ja może tutaj zapiszę, żeby to się nie pomyliło, to może pod spodem, ok? Pod spodem zapiszę wszystkie liczby, które nie są podzielne przez pięć. To jest pięć n plus jeden, pięć n plus dwa, pięć n plus trzy i pięć n plus cztery. To są liczby i ich reszty. Reszta jeden, reszta dwa, reszta trzy, reszta równa cztery. I teraz sprawdźmy, czy suma czterech takich kolejnych liczb całkowitych niepodzielnych przez pięć jest podzielna przez pięć. Takie masło maślane, ale okej. Tutaj dopisujemy, że n należy do liczb całkowitych, bo tak podano w treści zadania. No i teraz buduję sobie sumę z tych liczb. Więc dodaję pięć n plus jeden plus pięć n plus dwa. Trzecia liczba to pięć n plus trzy. Czwarta liczba to pięć n plus cztery. To się równa. Tutaj mamy cztery razy pięć n, czyli dwadzieścia n. I do tego dodaję trzy, sześć, dziesięć. dwadzieścia n plus dziesięć. Tak wygląda suma czterech kolejnych liczb całkowitych niepodzielnych przez pięć. I teraz sprawdźmy, czy jest podzielna ta liczba przez pięć. No to mamy liczbę postaci dwadzieścia n plus dziesięć i sprawdzam, czy Z liczby, z takiej liczby mogę wyłączyć piątkę przed nawias. Tutaj się da z tego składnika. Zostanie mi, zostanie mi cztery n, bo pięć razy cztery n to dwadzieścia n. Następnie z dziesiątki wyłączam piątkę, zostaje mi dwójka, bo pięć razy dwa to dziesięć. I zobaczcie, w jakiej postaci otrzymaliśmy liczbę. To jest liczba, która jest wielokrotnością piątki. Tutaj mam jakąś liczbę. Załóżmy, niech to będzie sobie liczba k. I teraz, jeśli wymnożę tę liczbę k przez pięć, no to na pewno otrzymuję liczbę podzielną przez pięć. Widzicie? Możemy sobie w myślach wstawić taką kreskę ułamkową i po prostu zobaczyć, czy liczba tej postaci, a może tej postaci jest podzielna przez pięć. Zarówno tutaj, jak i tutaj mamy tą podzielność przez pięć wykazaną. W odpowiedzi możecie zapisać, że liczba tej postaci pięć k lub tej postaci pięć razy cztery n plus dwa w nawiasie jest liczbą podzielną przez pięć. Zatem suma czterech kolejnych liczb całkowitych niepodzielnych przez pięć jest liczbą podzielną przez pięć.